Serdecznie witamy Was w telewizyjnej Lectio Divina. Dziś jesteśmy w wyjątkowym miejscu. Kaplica Seminarium Grecko-Katolickiego w Lublinie. Z tyłu w tle mamy piękny ikonostas, który wykonał pan Jerzy Nowosielski, już świętej pamięci. Ksiądz Józef Maciąg, ksiądz Robert Muszyński pozdrawiają wszystkich. Posłuchajmy tekstu z Ewangelii z piątej niedzieli zwykłej. Ewangelia Mateusza, rozdział piąty, wersety trzynaście szesnaście. Jezus powiedział do swoich uczniów: Wy jesteście solą ziemi, lecz jeśli sól utraci swój smak, czymże ją posolić? Na nic się już nie przyda, chyba na wyrzucenie i podeptanie przez ludzi. Wy jesteście światłem świata. Nie może się ukryć miasto położone na górze. Nie zapala się też, też światła i nie stawia pod korcem, ale na świeczniku, aby świeciło wszystkim, którzy są w domu. Tak niech świeci wasze światło przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. Zaledwie cztery wersety, a jakże bogate. Jest to zakończenie błogosławieństw. Mowy Jezusa na górze błogosławieństw i ośmiu błogosławieństw, które
I dwie piękne metafory, które, przez które Jezus pokazuje, czym jest życie chrześcijanina. Sól i światło.
czym jest sól?
Trzeba przede wszystkim sobie uświadomić, że sól w czasach Jezusa była czymś drogocennym. Dzisiaj kilo soli kosztuje parę groszy. Wtedy pozyskiwanie jej było rzeczą o wiele trudniejszą, dlatego ona była cenna i droga po prostu, niezbędna do życia, ponieważ sól nie tylko dodaje smaku potrawom, pozwala się rozkoszować różnego rodzaju produktami, potrawami, które bez soli byłyby, traciłyby wiele ze swojego smaku, nie byłyby tak wyraziste i dobre. Ale również sól chroni przed zepsuciem, konserwuje, yy, pozwala zachować od, od zepsucia produkty roślinne czy mięsne. Yy, W gorącym klimacie, gdzie nie było lodówek, yy, rzecz niezastąpiona.
Poza tym my nie bardzo zdajemy sobie sprawę, co to znaczy, że sól może utracić swój smak raczej w naszym klimacie, w naszej też rzeczywistości. No, sól nie przestaje być solą. Tymczasem sól pozyskiwana z Morza Martwego była po pierwsze bardzo zanieczyszczona, po drugie, że przy tym wilgotnym klimacie tam nad Morzem Martwym mogła po prostu się rozpuścić, wypłynąć, zostaje tylko, po prostu zostają tylko zanieczyszczenia. W związku z tym dla słuchających Jezusa no nie było to dziwne, że może sól utracić swój smak, przestać być po prostu solą.
Ale najpierw warto się zastanowić nad tym, czym sól jest i w jaki sposób ten obraz odnosi się do chrześcijan.
No właśnie.
Chrześcijanie nadają smak światu. Chrześcijanie chronią świat od zepsucia. Sól uważana była też za lekarstwo, za środek oczyszczający także. Poza tym solą nacierano obficie, obsypywano zwierzęce ofiary z mięsa zwierzęcego składane na ołtarzu w świątyni. Niezastąpiony składnik, więc jest, jest to także symbol ofiary składanej Bogu. I taką rolę odgrywają chrześcijanie w świecie.
A więc, żeby nadać smak temu światu i żeby go konserwować, zachować.
Od zepsucia, od grzechu, od degradacji moralnej, duchowej.
A więc jako uczniowie Jezusa, którzy żyją w mocy Ducha Świętego, mamy solić ten świat.
Bądźcie solą, mówi wprost Jezus. Miejcie sól w sobie i zachowujcie pokój między sobą, tak mówi Pismo Święte również.
Markowa Ewangelia.
Jest to obraz działania, działania ducha chrześcijańskiego w świecie. Można by się zastanowić, co jest tą solą, którą mamy mieć w sobie, żeby nie być solą zwietrzałą, zepsutą.
Czyli jak kogoś posolić?
Właśnie.
A więc yy, najprościej, co takiego musimy mieć w sobie, że drugi poczuje pewien smak? Smak czego?
Rzeczy Bożych. Upodobanie w tym, co... Yy, yy, upodobanie w rzeczach Bożych. Yy, stykając się z chrześcijanami, poganie, ludzie nieznający Boga, mają się przekonać, że życie Ewangelią w tym świecie, w którym żyjemy, pracujemy, zakładamy rodziny, oddajemy się także rozrywkom, wypoczynkowi, a także cierpimy, umieramy wreszcie, że życie w tym świecie, pośród tych wszystkich bardzo wielu zajęć, jest lepsze z Ewangelią niż bez Ewangelii.
Zbliżamy się niedługo do kanonizacji Jana Pawła drugiego i bez względu na przynależność religijną, polityczną, ludzie z całego świata wypowiadali zdania, że spotkanie z tym człowiekiem przemieniało ich życie. Jakby czuli się posoleni przez niego, że dostali coś, czego nie mieli.
Pytanie, co jest tą solą? Odpowiedź wydaje się bardzo prosta. Wspomnieliśmy na początku, że najbliższym kontekstem tego malutkiego fragmentu kazania na górze są błogosławieństwa Jezusa, osiem błogosławieństw, a więc duch Jezusowych błogosławieństw. Czyny inspirowane kazaniem na górze jest, są tą solą, która sprawia, że chrześcijanin jest chrześcijaninem, że ma tę wyrazistą tożsamość i że ma też wpływ na swoje otoczenie.
Tak wracając do papieża, ktoś wypowiada, że nigdy go nikt tak nie słuchał, jak, jak on. Pozwolił mu wypowiedzieć się do końca i w swojej odpowiedzi zawarł też jego własne myśli, odniósł się do niego, do jego uczuć. Zazwyczaj mówi, autorytety wypowiadają się w taki sposób, że ma coś na swoim twardym dysku zapisane i ja ci dam odpowiedź, ale moją własną. Tymczasem umiejętność słuchania kogoś tak, żeby odpowiedzieć jemu, żeby on się poczuł wysłuchany, no jest, jest pewnym znakiem. Bóg tak słucha człowieka.
Sam miałem takie doświadczenie dwa czy trzy razy spotkać się z papieżem twarzą w twarz i wtedy on nie mówił nic szczególnego, raczej był i słuchał, patrzył na człowieka i to wystarczyło, żeby zostać właśnie posolonym, żeby to spotkanie jakoś przemieniło mnie po prostu, moje patrzenie na świat, na wiarę, na Kościół.
Czym można jeszcze posolić współczesny świat? Coś, co zadziwia.
A więc jeszcze stawiając kropkę nad i, papież był człowiekiem ośmiu błogosławieństw. Żył po prostu tą Ewangelią.
Dokładnie.
Nie tylko ją głosił jako doktrynę, ale bardziej niż głosił, był. I w spotkaniu z konkretnym człowiekiem stawiał na to być z.
Pytanie,
Pierwsza wskazówka dla nas, jak być tą solą w świecie. Właśnie tak jak papież.
jakim cudem słuchali go muzułmanie? Przecież powinni go przeklinać. Tymczasem no, byli też zachwyceni. Niezwykłe spotkanie z młodzieżą w Maroku, które jest państwem z wyboru islamskim, nie, nie zdobyte przez muzułmanów, ale po prostu z wyboru. Spotkanie z młodzieżą gdzie są sami muzułmanie.
Na stadionie.
Zachwyceni. Zachwyceni.
Papież im po prostu głosił Ewangelię. Czy tak samo spotkanie z patriarchą buddystów tajlandzkich, w którym nie padło ani jedno słowo. Usiedli naprzeciw siebie i patrzyli na siebie. Spotkanie ze sobą i z Bogiem. Oczywiście zupełnie inaczej rozumiane przez jednego i drugiego. Niemniej w tym spotkaniu dokonało się coś wyjątkowego.
Idźmy dalej. Spróbujmy pomyśleć, no, czym można kogoś posolić. Co jest takie zadziwiające, coś, co, co jakby nadaje smak życiu. Wydaje się, że na przykład takim posoleniem będzie umiejętność znoszenia cierpienia. Pamiętam wydarzenie z naszego szpitala na Jaczewskiego. Mama, która rodzi ósme dziecko, wie, że zostanie, będzie żyło tylko czterdzieści minut po urodzeniu. Lekarze chcieli, żeby usunęła ciążę w szóstym miesiącu, że to nie ma sensu. Ona tymczasem cierpliwie w bólach czeka do urodzenia dziecka, gromadzi się wspólnota, dziecko jest ochrzczone i rzeczywiście umiera. Wielki znak dla kobiet, które leżały obok. Poczuły się posolone pewną siłą miłości, siłą cierpliwości, siłą wiary.
Innym takim faktem, który ma wpływ na świat, są rodziny chrześcijańskie, które są oparte na Bogu, które są oparte na wzajemnej miłości, jedności i które żyjąc w świecie dają znaki jedności, miłości, wiary, znakiem nie do odparcia, nie do, nie do zignorowania.
Papież wysłał teraz, że się kłócą, ale sobie przebaczają. Że nie są, powiedzmy, idealne w sensie, że tam się żadne zło nie dzieje, ale że pokonują zło, które jest między nimi i potrafią sobie wzajemnie przebaczać, ciągle się przyjmować, że to jakby z tego, co jest no, trudne między ludźmi, rodzi się coś pięknego.
Dlatego papież posyła rodziny na misję z dziećmi. Nie po to, żeby dokonywały z jakimś wielkim rozmachem działań ewangelizacyjnych, tylko raczej, żeby po prostu żyły i pracowały w tamtym środowisku.
Czy my jako, czy my jako prezbiterzy możemy też, czy my jako prezbiterzy możemy też posolić kogoś w tym świecie?
Jesteśmy z definicji solą dla świata.
Obyśmy byli.
A czy nam się to podoba, czy nie? Czyli nie jesteśmy dla siebie, tylko dla drugich, prawda? To po pierwsze. Abyśmy żyli już nie dla siebie, ale dla tego, który za nas umarł i zmartwychwstał. Tak się modlimy w liturgii.
Ale ktoś, ktoś spotyka się ze mną i czuje, że życie nabiera smaku, że warto. Warto cierpieć, warto kochać, warto się starać, warto się trudzić, warto się ofiarować.
I jest też jeszcze taki inny aspekt, że sól chroni przed zepsuciem. Tak samo chrześcijanie w świecie, nawet jeżeli jest ich niewielu, garstka, mniejszość, oni sprawiają, że świat wokół nich zaczyna łatwiej rozróżniać dobro i zło. Zaczyna nabierać tego smaku rzeczy Bożych. Dobro, sprawiedliwość, świętość stały, stają się czymś pięknym, atrakcyjnym, można powiedzieć. Natomiast grzech, który wydaje się czymś naturalnym, nieodłącznym składnikiem życia, ukazuje się w tym nowym świetle, przy tym smaku ewangelicznym, czymś rzeczywiście, czym jest w istocie, wstrętnym. Nie tylko dla Boga, ale i dla, dla ludzi. Po prostu zło zostaje obnażone przez obecność chrześcijan.
Więc wcale nie musi nas być wielu, bo w zupie soli nie może być za dużo, ale żeby nadać smak temu światu, potrzebna jest nasza obecność. W każdym mieście, w każdej wiosce, w każdym miejscu właściwie tego, tego globu naszego.
Naszym celem nie jest dominacja nad światem, czyli bycie większością w świecie. Chrześcijanie są znacz- znaczącą grupą, to jest jedna trzecia bodajże całej ludzkiej populacji, ale nigdy nie byli i nie są większością. Natomiast chodzi o to, żeby byli tym, kim mają być z natury, czyli solą ewangeliczną w świecie, obecną.
A światło.
Światło właśnie tutaj mamy w środku tej pięknej cerkiewki, w której jesteśmy, mamy światło, które chociaż jest takim maleńkim, delikatnym płomyczkiem, bardzo podobne do tych lampek, których używano do oświetlania domów w czasach Jezusa, to światło po pierwsze widać na wielką odległość.
Wy jesteście światłem świata.
Ono jest punktem orientacyjnym. Jeden chrześcijanin, a właściwie jedna wspólnota chrześcijańska, jedna rodzina chrześcijańska, czy to będzie wspólnota kapłańska, czy zakonna, czy wspólnota jakakolwiek formacyjna chrześcijańska, obecna w świecie, w mieście, w, w kraju, stanowi pewien punkt odniesienia, że jest możliwe życie według Ewangelii, we wspólnocie z, z, z Bogiem. A więc drogowskaz.
A więc y, jeśli nosimy w sobie to światło, światło wiary, światło Ducha Świętego, to nie po to, żeby się ukrywać, tylko, tylko żeby być.
Po drugie, światło y, rodzi życie. Bez fotosyntezy niemożliwe jest życie roślin. Bez światła niemożliwe jest też życie zwierząt i tym bardziej ludzi. Kiedy brakuje światła, człowiek Może wpaść w depresję, może się po prostu rozchorować. Światło jest oczywiście symbolem objawienia, które przynosi Jezus, symbolem Ewangelii, symbolem Słowa Bożego.
Więc, więc jesteśmy światłem świata, o ile znamy Jezusa, który jest światłem świata. On jest światłem świata.
Ponieważ musimy pamiętać, że chrześcijanie nie świecą swoim światłem. Tak jak ci święci tutaj na ikonostasie, oni czerpią światło od Chrystusa. On jest tą lampą na świeczniku, którym jest krzyż, jaśniejący nad światem, który rzuca światło na cały świat. Teraz chrześcijanie mają być tak jak planety krążące wokół Słońca, mają być zdolne do odzwierciedlenia tego światła w swoim życiu, po to, by to światło na tysiące sposobów, w przepięknych refleksach, że tak powiem, w życiorysie każdego, w jego charakterze i osobowościach, mogło odbijać się i docierać do, do różnych ludzi.
Czy nie jest tak, że... Czy nie jest tak, może jeszcze więcej, bo y, czy tylko mamy odbijać to światło, czy...
Asymilować je, absorbować.
Bo jest napisane, wy jesteście światłem świata, więc jeżeli Jezus jest, ja jestem światłością świata i wy jesteście światłem świata, to dlatego, że Jezus ma żyć w, w chrześcijaninie, ma być obecny w nim.
Tak.
To więc my nie, nie, nie świecimy światłem odbitym, ale światłem, które tak faktycznie w nas jest. Duch Święty w nas, Chrystus w nas żyjący. On, ktoś, kto spotyka chrześcijanina, ma spotkać Jezusa. Pięknie pokazywał, pięknie pokazywał Jezus, kiedy nawracał Szawła.
O to chodzi.
Szawle, dlaczego mnie prześladujesz? Mówiąc oczywiście o prześladowanych uczniach. To jest niezwykle ważna sprawa.
Najkrócej, najpiękniej chyba ujął to błogosławiony John Henry Newman, konwertyta z wyznania anglikańskiego, potem biskup i kardynał, który modlił się w taki sposób. Świeć przeze mnie i tak bądź we mnie, aby każda dusza, którą spotkam, mogła odczuć Twoją obecność w mojej duszy. Patrząc na mnie, niech już nie widzą mnie, lecz tylko Jezusa. Pozostań ze mną, a wtedy zacznę świecić, jak Ty świecisz, by stać się światłem dla drugich.
Życzymy zatem głębokiej refleksji nad tą dzisiejszą Ewangelią, głębokiej medytacji i przypominania sobie, kim jesteśmy na mocy Chrztu Świętego, abyśmy byli tym, czym jesteśmy, jakie jest nasze powołanie.
Dorastajmy, każdy do swojej miary, jaką mamy w wierze wyznaczoną. Nie każdy będzie Janem Pawłem drugim, ale niech ci, którzy się z nami spotykają, powiedzą: Bóg był blisko mnie, dostałem jakiejś nadziei, uzyskałem coś, co mi pozwoliło Boga zobaczyć, jakby do Niego się zbliżyć. Coś mi pociągnęło do Niego, do Chrystusa. Ksiądz Józef Maciąg i ksiądz Robert Muszyński.